Ja na przykład no wysyłam listy, jak gdzieś jestem na jakimś wyjeździe czy coś, no to pocztóweczkę czasami się zdarza wysłać. Zdjęcia też wyślę tam przez telefon, a tak to S M S-y, maile, bo wiadomo, szybciej.
Tak, i piszę listy i wysyłam kartki, ponieważ uważam, że o wiele milej jest dostać pocztówkę z jakiegoś zakątka świata niż es em esa albo maila, bo tak może zrobić każdy, a wydać pieniądze na znaczek i na pocztówkę tylko najlepsi znajomi.
Ogólnie nie, nie, nic z tych rzeczy.
Dlaczego?
Dlaczego? Wydaje mi się to trochę przestarzałe. Poza tym jedyna funkcja, jaką teraz dla mnie poczta spełnia, to są przesyłki z Allegro lub coś w tym stylu. A ewentualne życzenia jakoś, nie wiem, no wszystko już poszło w drogę telekomunikacji bardziej i telefonii komórkowej.
Tak, wysyłam kartki na święta przeważnie. No, list ostatnio też nawet napisałam. I tak bym chciała, żeby też ktoś do mnie pisał listy, bo zawsze to list zostanie, tak? Maila wykasuję, S M S też się skasuje, a list jednak zostanie.
Na się wysyłam ewentualnie tylko maile.
I S M S.
I S M S-y, tak. No bo to jest szybszy y, sposób porozumiewania się. No i nie trzeba długo czekać, aż list dojdzie, tak jak to jest w dzisiejszym przypadku Poczty Polskiej.